Dzień dobry. Nazywam się Małgorzata Kościanek i jestem specjalistką do spraw komunikacji zewnętrznej w wirtualnym biurze Szucha Business Center. W dzisiejszych czasach wirtualny adres jest swoistą korzyścią zarówno dla osób, które planują otworzyć własną działalność gospodarczą, jak i dla przedsiębiorców, którzy funkcjonują na rynku, ale dążą do optymalizacji swoich działań. Jedną z usług świadczonych przez spółkę LS Consulting and Management jest prowadzenie wirtualnego biura. A zatem, jakie korzyści płyną z usług wirtualnego biura oraz co odróżnia nasze biuro od innych? Pierwszą z korzyści jest adres do rejestracji firmy. Adres ten można wskazać jako siedzibę zarówno w Krajowym Rejestrze Sądowym, jak i w Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. Jest to adres formalnie uznawany przez wszystkie urzędy i instytucje. Dodatkowo mieścimy się przy Alei Szucha. Jest to prestiżowe miejsce w samym sercu Warszawy. Wskazanie tego adresu na Państwa materiałach promocyjnych może pozytywnie wpłynąć na wizerunek Państwa przedsiębiorstwa. Drugą korzyścią jest kompleksowa obsługa korespondencji. Przyjmujemy dla Państwa przesyłki, ewidencjonujemy je, informujemy Państwa o ich nadejściu oraz przesyłamy skan. Jest to rozwiązanie, które pozwoli Państwu oszczędzić czas i mieć stały dostęp do korespondencji. Kolejną korzyścią jest możliwość wynajęcia sali konferencyjnej. Jest to kameralne miejsce, w którym można spotkać się z klientem, jak i przeprowadzić szkolenie biznesowe. Wirtualne biuro Szucha Business Center jest idealnym miejscem zarówno dla jednoosobowych przedsiębiorców, jak i dla spółek. Jednak aby dowiedzieć się, jak to działa w praktyce, zachęcam do wysłuchania wywiadu z naszym wieloletnim klientem, z panem mecenasem Edmundem Falandyszem. Wywiad przeprowadzi Natalia Chmiel, specjalistka do spraw komunikacji zewnętrznej w wirtualnym biurze Szucha Business Center. Zapraszam do wysłuchania.
Witam Państwa i naszego dzisiejszego gościa, mecenasa Edmunda Falandysza. Panie mecenasie, o czym powinna pomyśleć osoba, która planuje rozpocząć działalność gospodarczą?
Rozpoczynając działalność gospodarczą, na pewno <laughs> trzeba pomyśleć o biurze, o zapleczu logistycznym, aby móc wykonywać tę działalność. W dzisiejszych czasach zależy o jakim przedsiębiorcy mówimy. Jeżeli mówimy o indywidualnej działalności, to w zasadzie nie jest konieczne posiadanie biura dużej kancelarii można wykonywać czynności również za pośrednictwem różnych usług towarzyszących, co powoduje znaczne obniżenie kosztów.
Wielu przedsiębiorców zastanawia się, czy korzystanie z usług wirtualnego biura jest legalne. Jak na kwestię wirtualnego biura patrzą różne urzędy?
Wirtualne biuro jest legalne, absolutnie. Jest to usługa powszechnie stosowana na całym świecie. Przedsiębiorcy rejestrują swoją siedzibę, odbierają korespondencję. Jest to absolutnie przyjęta w dzisiejszych czasach forma prowadzenia. No tak naprawdę chodzi o adres korespondencyjny, adres do wykonywania działalności. Zdarzają się różnego rodzaju wątpliwości, czasami związane z ustaleniem miejsca wykonywania działalności adresu korespondencyjnego, ale w tym przypadku no, mogę odesłać do przepisów skarbowych i tak naprawdę te wątpliwości są jedynie hipotetyczne, bo Urząd Skarbowy jest właściwy taki, jaki wskażemy właśnie do wykonywania działalności. Jeżeli będzie to kwestionowane, no to będzie to w przypadku, gdy faktycznie jest to na przykład zakład produkcyjny, jest w innym miejscu, a w innym miejscu jest siedziba czy rejestracja biura wirtualnego, co jest sytuacją niespotykaną po prostu w praktyce. Jest to, wydaje się, problem jedynie hipotetyczny.
Dlaczego przedsiębiorcy powinni rozważyć formę biura wirtualnego zamiast stacjonarnego?
No oczywiście główną zaletą są koszty i przystępność. Biuro bardzo często wynajmuje się na długie okresy oznaczone bądź nieoznaczone z długimi okresami wypowiedzenia. Ponosimy pewnego rodzaju koszty, nakłady, które nie wiadomo, czy się zwrócą, a następnie no, bez względu na to, co się będzie działo po jednej stronie, szczególnie mamy przypadek właśnie teraz pandemii, ludzie ograniczają działalność, a umowy dalej funkcjonują i należy płacić duże koszty. W przypadku wirtualnego biura są to tylko no, drobne, drobne koszty związane z opłatami miesięcznymi, a cały sekretariat, cała obsługa czy koszty związane z biurem pozostają po stronie właśnie usługodawcy. I Jeżeli potrzebujemy spotkać się, potrzebujemy sali konferencyjnej, potrzebujemy jakiegoś miejsca do pracy, to kontaktujemy się właśnie z wirtualnym biurem, czy właśnie z taką obsługą sekretariatu i mamy zapewniony dostęp do, no, miejmy nadzieję, bo różne są biura, do ładnego biura, ładnej sali konferencyjnej możemy w każdej chwili świadczyć te usługi. A jeżeli nam się działalność nieco zwolni, to znaczy będą jakieś problemy, no to nie mamy tego dużego kosztu czy dużego ryzyka związanego z utrzymaniem takiej umowy.
Był Pan wieloletnim klientem wirtualnego biura Szucha Business Center. Co wyróżnia Szucha Business Center na tle innych biur wirtualnych?
No, przede wszystkim zespół i lokalizacja. No, osoby pracujące w Szucha BC no, tworzą taką, powiedzmy, no, atmosferę, profesjonalną atmosferę obsługi klienta. Tutaj, żeby też Państwo wiedzieli, bardzo często ludzie obawiają się tego, że wirtualne biuro będzie kojarzone właśnie przez klientów jako taka forma jakichś tam tańszych rozwiązań, cięcia kosztów, i może to w jakiś sposób negatywnie wpłynąć na ocenę osoby. Tutaj mamy co innego. Oferta Szucha BC jest skierowana do osób, które prowadzą działalność, nie jest skierowana do klientów tej działalności. To znaczy nie ma tutaj takiej jednoznaczności. Wchodząc do biura, czy korzystając z sali konferencyjnej, to nie ma jakichś banerów, plakatów, że jest to wirtualne biuro. Jest to zachowane w takiej konwencji właśnie kancelarii. Są tu prowadzone kancelarie, pracuje się w różnych pokojach, jest ładny sekretariat, są wspaniałe osoby i to powoduje, że no, widziałem kilka różnych wirtualnych biur tego typu. No, nie jest to jakiś worek, do którego się wrzuca, prawda, klientów, tylko podchodzi się do ludzi indywidualnie, jest kontakt z klientem, biuro jest bardzo ładne i jest tutaj, no, osiąga się ten cel i efekt, jakim jest właśnie okazanie na zewnątrz do klienta właśnie współpracy z profesjonalistami w ładnym miejscu, a jednocześnie mamy możliwość sprawnego kontaktu, jest obsługa korespondencji, nie musimy chodzić na pocztę, jeżeli chcemy, to umawiamy spotkanie w sali konferencyjnej. No, jest to taka forma, którą no, na pewno polecam.
Na co szczególnie warto zwrócić uwagę przy wyborze wirtualnego biura?
No, na pewno lokalizacja i miejsce. No, często zdarza się, że takie biuro stanowi jedynie sekretariat, który wygląda raz dobrze, raz źle i dalej nie ma nic, biura nie oferują żadnej możliwości coworkingu czy wynajęcia sali. Więc na pewno miejsce, lokalizacja i żeby też nie wyglądało to <laughs> mnóstwo banerów, reklam, że jest to wirtualne biuro, bo to też może ktoś pomyśleć w kontekście klientów wirtualnego biura, że nie jest zainteresowany taką współpracą, bo od razu z zewnątrz widać, że to jest wirtualne biuro. No właśnie o to chodzi, że konwencja jest zupełnie inna, to jest stworzenie takiej wspólnoty osób, wspólnoty podmiotów, którzy razem wskazują na pewnego rodzaju, no, głównie tutaj mamy do czynienia z adwokatami, radcami prawnymi, prawnikami, ale również są to różnego rodzaju spółki. I wtedy jesteśmy członkiem takiej społeczności, a nie klientami wirtualnego biura i ten klient o tym wie i widzi i może być w związku z tym na przykład zniesmaczony taką sytuacją albo no, obniży to zaufanie. Więc na pewno miejsce i ludzie, no oczywiście kontakt z tą osobą, możliwość zadzwonienia, prawda, obsługa korespondencji. Warto wiedzieć, że jak to wygląda, w jaki sposób, bo niektórzy w ogóle nie wiedzą, jak działa wirtualne biuro, jakie usługi są no, oferowane i dopóki tego się nie dowie, no to też nawet nie będzie chciał pójść do wirtualnego biura, ale no, tak jak mówię, jakość i kontakt z klientem jest bardzo ważną rzeczą oprócz tego właśnie biura. Jeżeli chodzi o kwotę, no to nie jest kwestia, biorąc pod uwagę różnice stawek, jakie są na rynku, no to są różnice rzędu 50 zł miesięcznie, czyli no w skali roku jest to 600 zł. Nie są to jakieś duże wahania, więc cena tutaj nie jest decydująca, a potencjalnie z takim zespołem czy z takim miejscem zaufanym zostajemy na wiele lat, więc no, późniejsze problemy ze zmianą adresu i problemy związane z odbieraniem korespondencji w jednym miejscu po tym, jak przenosimy się do innego miejsca, są nieporównywalnie większe, czy te koszty i te wszystkie czynności do wykonania, niż w sytuacji, gdy weźmiemy jedno no już polecone przez kogoś i profesjonalnie prosperujące biuro.
Jeśli chodzi o działalność gospodarczą, głównie prawniczą, to jakie korzyści z usług wirtualnego biura odnoszą młodzi adwokaci, radcowie prawni, którzy dopiero rozpoczynają swoją ścieżkę zawodową?
No, na pewno faktura VAT, rozliczenie kosztów, no jest to stała miesięczna kwota plus oczywiście no, w zależności od tego, jak się osoba porozumie, możliwość właśnie wynajmowania sali czy pracy no, w biurze. Są to koszty, no, które są w całości rozliczane, tak? I mamy tutaj sporo oszczędności związane z wszystkimi innymi kosztami, które by były w przypadku wynajmowania biura, no, czasami czy dość często właśnie na długoletnie umowy, więc no, podatkowo jest to odliczenie kosztów na pewno.
Czy poprzez korzystanie z usług wirtualnego biura można nawiązać sieć kontaktów?
No tak, absolutnie. Ja tutaj rozwój działalności, no, można to na takim przykładzie zaprezentować. No, również w którymś momencie była firma, która zarejestrowała się, firma transportowa, która próbowała tutaj no, wejść na rynek, powiedzmy, z zagranicy i chcieli mieć adres w Warszawie. Od razu zapytali się o jakąś tam pomoc w obsłudze prawnej i można było wybierać spośród no, kilku czy kilkunastu różnych podmiotów, osób, które są zaprzyjaźnione, czy są już od jakiegoś czasu, czy są już dłużej, czy wiadomo, że się specjalizują w danej branży. Tutaj jest oczywiście taka możliwość. Nie każdy widzi w tym potencjał, bo po prostu szukamy klienta gdzie indziej, a tak naprawdę tutaj również możemy znaleźć może nie klienta, a nie wykluczam, że można znaleźć klienta, ale również osobę do współpracy. A również jeżeli ja bym miał właśnie konieczność czy potrzebę skorzystania z firmy transportowej, no to już nawiązując kontakt przez takie wirtualne biuro, no to już widzę szereg no tutaj możliwości współpracy, a z kolei w zakresie obsługi takiego podmiotu, no to również tak, jako adwokat wiem, co trzeba wykonać i mogę wesprzeć taki podmiot właśnie w ich problemach czy w ich procedurach niezbędnych do wykonania. Więc na pewno jest to szereg, jest to zbiór klientów, jest to określona liczba podmiotów z różnych branż. Głównie są to firmy prawnicze ze względu na charakter biura i jego wystrój, ale niekoniecznie, nie.
Obsługa sekretariatu jest na tyle operatywna i przystępna, że również są to podmioty z innych branż.
Czy w czasie pandemii korzystanie z usług wirtualnego biura jest atrakcyjnym rozwiązaniem?
Absolutnie wirtualne biuro jest tutaj alternatywą, a dla niektórych nawet takim, powiedzmy to, wybawieniem od problemów. Podczas pandemii umowy najmu trwały, bywały różne sytuacje negocjacji i pewnie większość z nas się z nimi spotkała w jakiś tam sposób. No nie było tak, że umowy najmu wygasały, nie było tak, że nie można było, prawda, nie płacić czynszy, więc wirtualne biuro jest tak naprawdę, działa, jest do dyspozycji, tak? To znaczy korzystamy wtedy, kiedy chcemy, wiadomo, płacimy jakąś tam jedną stawkę, która jest niewysoka w porównaniu do wynajmu biura, ale to biuro działa wtedy, kiedy my chcemy, a nie na odwrót. My jeżeli nie mamy teraz dużo pracy, nie mamy klientów, no to nie musimy ponosić tych kosztów, a z drugiej strony, jak były zamknięte na przykład restauracje, wielu, wielu moich młodszych kolegów miało problem właśnie z przyjęciem klienta, bo nawet nie mogli tego zrobić w restauracji. Nawet jeżeli mają kilku, no niedużo klientów, szczególnie na początku, no to nawet nie mogli się spotykać w restauracjach, bo niektórzy nie mogą się spotkać w domu, a biuro, wirtualne biuro, czy obsługa właśnie tego typu, jaka jest w przypadku Szucha Business Center, no, pozwala nam wynająć salę konferencyjną. Wszelkie standardy dezynfekcji i sanitarne są tutaj spełnione, więc absolutnie wynajęcie takiej sali na spotkanie no, jest alternatywą, czy jest takim ratunkiem w czasie pandemii.
Podsumowując, okiem prawnika. Jedna najważniejsza zaleta wirtualnego biura.
Okiem prawnika. No, jedna najważniejsza zaleta, no, przystępność. To jest coś, co może podsumować jako jedno określenie przystępność, to znaczy możliwość skorzystania z obsługi korespondencji w przystępnej formie. Dostajemy na maila, nie musimy stać w kolejce, dostajemy to, prawda, z komentarzem, z datą i tak dalej. Przystępność, bo dzwonimy do sekretariatu, dzwonimy do określonej osoby, czy piszemy maila w zakresie wynajęcia, czy wskazania daty, w której moglibyśmy wynająć salę konferencyjną, czy możliwość pracy, no właśnie w przystępnej formie od razu z osobą, którą się zna, kojarzy, bo czasami jak się osoba pojawia w biurze, no to odbiera tą korespondencję, która fizycznie dotarła do biura, no to zna ta osoba, ten klient zna tą osobę, więc ta osoba jest przystępna dla niej, to znaczy wykonuje prośbę w sposób dogodny dla klienta. Przystępność w takiej formule, właśnie też wynajem takiej sali konferencyjnej ładnej, w ładnym biurze powoduje to, że łatwiej nam jest w kontaktach z klientami indywidualnymi, więc to może w taki sposób bym to podsumował.
Dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że udzielone odpowiedzi będą dla Państwa doskonałym poradnikiem na drodze budowania własnej firmy we współpracy z wirtualnym biurem. A wszystkich zainteresowanych ofertą wirtualnego biura Szucha Business Center serdecznie zapraszamy do kontaktu.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.